O kurde, coś się stało? O ty jakiś, zobaczcie. Ej, ale aktualizację dodali fajną. O ty jeszcze jak bije gnój, wpierdalaj, szybko. Uciekaj, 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 uciekaj. Mnie bije jeszcze. Dobra, kolego, nie chciałem. Uff. Co tu się dzieje w tym portalu, kurde. No nie wiem nawet, że jakąś aktualizację tutaj wprowadzili. O, zobaczcie. O, ty jeszcze mnie goni, gnój. Uciekam, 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 uciekam. Uciekam, uciekam. To jeszcze jakieś nie, no, nie, to jest przegięcie już. Szybko, szybko tutaj gdzieś. Jakiś shotguna mi daj, czy to cokolwiek. Shotguna, szybko, cokolwiek mi daj. O, ty gościu mnie to jeszcze goni. Kurwa. Chodź tutaj. Ja pierdzielę. Jeszcze pies jest. Uciekamy, uciekamy. Musimy zdobyć broń. To na pewno. No i o, tu jeszcze jakiś tej... Ja pierdolę, nie no, co tu się dzieje w środku? Że tu będzie jakiś shotgun. Nie ma. No goni mnie ten gnój cały czas, a ja broni nie mam. Ja pierdolę, no jeszcze mnie bije, no. Panie policjancie, weź go zabij tutaj. Uciekam stąd, uciekam, uciekam. Co tu się dzieje? Nie wiedziałem, że takie fajne rzeczy się tutaj dzieją w tej grze. Jakiś trup mnie goni, a to jeszcze policjant jest. Goni mnie nadal ten gościu? O, mogę kopać, zapomniałem, kurde. Masz tutaj kopa. O proszę, masz kopniaka, babo. Na strajk wypierdalaj, a nie tutaj siedzisz. Masz. Zaraz zginę. I zginąłem. O, patrzcie, takie fajne grabie. Zobacz, Józek, patrz jakie. O kurde, o ty jeszcze, o tu jesteś tutaj znowu? O ty gnoju.
Łba nie ma i cię goni.
Wypierdalaj mi stąd, gościu. Idź stąd mi tu. Nie chcę cię tutaj. Ale uparty gościu. Masz. Jeszcze się rusza, zobaczcie, jak skacze. Jeszcze się rusza, trzeba go dobić. Dobra. Ci miecza nie zostawił. A ty co, murzynie? Wypierdalaj. Masz tu.
My spleen's poking out.
Jestem bulletproof, człowieku. Muszę go zajebać, żeby mieć tą tutaj broń. O proszę. Pistoletu, gdzie jest twój pistolet? Co za złodziej jebany. Oj, ja się tak nie będę bawił. Wyciągam chuja, zaraz na niego naszczam.
That's the ticket.
Serio? Mi broń ukradłeś? O proszę. Sorki, ta gra jakaś budzi we mnie pokłada agresji. Ja ogólnie jestem dobrym człowiekiem, ale no to jest ta gra po prostu.
Man, what these game developers won't do for
Go get it.
Okej, cię naszczam.
Now the flowers will grow.
Dokładnie, rośnij sobie, tylko się nie żygaj. Ok, hajsik zabrany w takim razie.
And done.
Dobra głośność jest, to fajnie. Gry są złe niż niszczą cię. Pamiętajcie.
Who's with me?
Wiesz, no, on ci gratuluje moderatora przecież. Zostałeś moderatorem kanału w firmie CHRIS WLKP Company Entertainment Price for Check Yourself. Witam na stanowisku Prime Young Moderator Manager Development. Wcale nie wymyśliłem tego stanowiska przed chwilą. Kurde no, uciekam stąd. No nie, no nie mogę. No co to było tej? Ja pierdzielę, panie. Dobra, mam ten herb odebrany, czy muszę z powrotem iść? Muszę iść z powrotem, no dobra, odbiorę drugi raz. No. Co mi szkodzi? O ty! O ty, ty! Jakiś kamikadze jest, ja pierdolę. Kamikadze to ja lubię pić, ale bez przesady. Ej, gościu, a masz wielką dynię. O ty z bronią na mnie? O ty kurwa. Chodź tu. No, no teraz uciekasz, tak? Co, taki kolega jest z ciebie, tak? Pięknie. O ty, a ty jeszcze tutaj szkieletonie No. Kurde, to jakaś inwazja tych szkieletonów. Ja pierdzielę.
Now the flowers will grow.
I zginąłem. Ja pierdolę, ta gra jest trudna. <laughs> Mógłbym wziąć na jakiś poziom, nie wiem, poziom lamów na przykład włączyć i tyle grać, a nie. Ej, to jest jakiś kot. Chodź tutaj, gościu. Chodź, koleżko. Spokojnie, koleżko. Chodź, kici, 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 kici. Chodź, kotku, tutaj. Dobra, udało się go zabić.
Oh, my nads.
Giń. Jak to kotka wziąć? Chciałem tego kotka zabrać sobie. Nie mogę. No, <laughs> dokładnie, no i przypadkiem go tutaj. A zamknij mordę, kobito, na strajk wypierdalaj dalej. Dobra.
Ooh, that's gotta hurt.
Uff, udało się. No tak, ja lubię tutaj sobie kotka pogonić, jakiegoś pieska tutaj skopać. Takie wiecie, nie jakoś tak agresywnie, po prostu tak wiecie, raz, dwa, trzy kopnąć w twarz po prostu tak z całej siły, a tak lekko, no nie? Lekko z całej siły, żeby poczuł, kto rządzi po prostu. Dobra, babciu, nie mam do ciebie, babko, czasu. Bo zapomniałem, że R się nie przeładowuje, tylko się wyciąga fujarę. Bawi się za... O, ty jakiś gnój mnie to atakuje, dobra. Oszczędzam całą drogę tutaj, ja będą tutaj biegli w moją stronę, się poślizgną po prostu. O, ty już biegną na przykład. O ty!
Ooh, that's gotta hurt.
Już biegną. Jakiś gościu tu idzie, no. Chodź tutaj.
Get out of the way! Get out of the way!
O Jezus Maria.
Hey, watch it.
Dobra.
Hey, what the fuck?
Masz głowę, gościu.
Out, man. What the fuck?
Ja w to GTA i starą babę na pasach wtrącę. Tak, starą babę to jak widzę, to nawet w rzeczywistości jadę, nie wiem, po bułki do sklepu, dobiorę, widzę starą babę, wjeżdżam, no to już automatyzm po prostu. Widzisz starą babę, wjeżdżasz w nią, no. To są nawyki już takich, wiecie, topowych ludzi. Co mają swoje inicjały TH. O, to jakiś... O ty O ty gościu, ja pierdolę, jakiś gościu, ty... Jakiś kamikadze mi tu wyskakuje, ja pierdzielę, to jest gra jest jakaś chora.
Definitely need more. The jungle is stardust, and I am the Minister of Glory.
Co najbardziej to mi szkoda tego, że Rawuuu już nie nagrywa. To mi jest naprawdę szkoda. Chłopak dobre filmy robił. Na klatce właśnie dzień dobry mówił. Tam w CS-ie głowę walił. A przestał nagrywać, bo już 3 miesiące żadnego filmu już nie opublikował. Gadałem z nim na ten temat i mówił po prostu, że rzucił YouTube'a, bo nie ma czasu. No i spoko. O ty, jeszcze coś mi tutaj strzela. Też tak można.
My spleen's poking out.
Też tak można oczywiście. Dobra. Tak, gdzie mam pójść tutaj? Rawuuu, no dobry chłop był, naprawdę dobry chłopak był. Można było w nim fajnie pograć sobie, pogadać, wszystko.
I feel like shit.
No ale niestety, no. Rzucił YouTube'a, ale on teraz, pamiętam jak też się rzucił YouTube'a, bo on prowadzi jakiś inny kanał kulinarny, jakiś Marco Best czy jakoś tak, bo on tam też z swoją dziewczyną prowadzi jakiś Instagrama kulinarnego, ma chyba 15 tysięcy followersów, więc nawet sporo. I rzucił to chyba.
Stop smoking this crap.
O ty! Oj, te meczyki, te odcinki w Rawuuu, w CS-a były kozackie, mi się w nich zajebiście grało. No szkoda mi chłopa, szkoda. Chociaż były plany jakieś na nowe wspólne nagrywki, mimo że on już przestał. Mogłem coś z nim tam ogarnąć, myślę, żeby się bez problemu zgodził coś pograć, żeby się na mój kanał dograć, no ale
God, what's that awful stench? Did someone slaughter a goat in here? No, seriously, I want to know.
musimy iść po mleko. Walter Oklify troszkę w miesiąc 4, no też znalazłem i szczerze do dzisiaj zastanawiam się, o co w tym filmie chodzi. Nie wiem szczerze. Nie pytałem się o tego Voltera, bo szczerze mnie to chuj interesuje. Jego zdanie akurat.
Shit.
Po prostu gościa nie lubię, tak za bardzo w sumie szczerze. Się tak średnio lubię. Kiedyś gościa lubiłem nawet, a potem mu odjebało. Kurde, no nie, no ja już jakiś pistolet może. Pamiętam kiedyś na początku, Volter to sobie był taki pierwszy gościu, z którym się skumplowałem na początku kariery YouTube'owej. Ale potem ja zacząłem odnosić sukces. O kurde, zginąłem. Ja zacząłem odnosić sukces, robiłem tam po 2-3 tysiące wyświetleń miesięcznie. O, właśnie mi się gra wyłączyła. Error jakiś. Okej, podpalimy sobie jeszcze raz tą gierkę w takim razie. Gdzie to jest portal? I pamiętam właśnie, że się kumplowaliśmy, potem ja miałem ten sukces jakiś większy. Się okazało, że moje filmy robią po 150 wyświetleń, 200, 250, a jego cały czas trzymały się na pułapie 30-40. No i troszeczkę ja jeszcze często wstawiałem na moją grupkę posty, pisząc, że o fajnie, dziś ten film wbił na przykład 100 wyświetleń w 24 godziny, się tym jarałem, więc wrzucałem sobie screena w tym, że po prostu mi się fajnie idzie, no chciałem się to pochwalić, no chyba nic w tym dziwnego. No i potem Volterowi troszeczkę zaczął odwalać i potem zaczął mi nagle dislike'ować filmy, wszystkie jakieś rzeczy do mnie pisać, że jakieś niby jestem pojebany, a szkoda gadać. Potem mu tam w miarę wybaczyłem to, ja chciał się pogodzić, spoko, ale od tego czasu się kontakt mocno urwał, bo kiedyś to praktycznie codziennie coś tam na Facebooku pisaliśmy do siebie, a teraz naprawdę raz na parę tygodni coś napiszę i tyle. Na pewno dużo mi pomógł, bo robił mi kiedyś miniaturki na kanał i za to nawet akurat spoko, że to robił, no. A teraz już, nie chwaląc się, ogarnąłem sztukę tworzenia miniaturek. Uważam na przykład, że te miniaturki do Sherlocka są ok, ale za to uważam, że te miniaturki do Mafii są bardzo fajne. I mi się mega podobają.